Poprosiłem moją dziewczynę, żeby odgadła trzy minifigurki Lego na ślepo. Jeżeli zdobyłaby komplet punktów, w nagrodę funduję jej zestaw Lego do trzech stówek. No bo może maksymalnie trzy punkty. No i stopniowo tak sobie schodzimy po stówce.
Tak pachnie sto złotych.
A teraz Ola wytłumaczy zasady całego quizu.
Rozpoznaj figurkę na ślepo. Zadaniem uczestnika jest odgadnięcie minifigurki, jaką przygotował do niej przeciwnik. Ma możliwość zadania trzech pytań, a na odgadnięcie ma tylko dwa strzały. Jeśli zgadnie za pierwszym razem, zdobywa jeden punkt. Jeśli zgadnie za drugim, nie dostaje żadnego punktu. A jeśli nie zgadnie po drugim razem, dostaje minus jeden punkt. Figurki muszą być ułożone w oryginalnej konfiguracji od Lego. Czyli jeśli figurka ma zielone włoski w zestawie, musimy dać zielone włoski takie oryginalne, jakie ma. Runda pierwsza. Mam na sobie specjalną opaskę, dzięki której nic nie widzę. Jeszcze dodatkowo zamykam oczy, możecie mi zaufać, żeby tutaj nic nie było, że oszukuję. Poproszę pierwszą figurkę! Dobra. Okej, okej. Ej, nie jest to takie łatwe. Na pewno nie jest to żadna figurka z Disneya, bo tak to bym odczuła jakiś inny, ciekawy kształt.
Fire you go.
Trochę, nie wiem, tu wyczułam jakieś takie włoski dziwne. A mogę je zdjąć? Mogę. Nie no, w sumie takie chyba... Hmm, coś tu ma na głowie. Takie coś, jakiś taki róg, jakby jednorożec, coś takiego tutaj, tak dynda. O nie, ale w ogóle nie mam pojęcia, z jakiej to może być w ogóle serii, słuchajcie. No nóżki i torsik ma takie zupełnie normalne. Ej, bardzo trudne, bo to jest taka chyba najbardziej basic minifigurka, jaka może być. Jedyne co, to bym mogła właśnie zgadywać po tych włoskach, tak mi się wydaje, no bo co, macanie torsiku in...
Masz pięć pytań. Możesz spytać o serię, o...
In... Okej, a czekajcie, wyczuwam jeszcze tutaj brudkę. Dobra. I, z racji... Nie, mam trzy pytania. Trzy pytania i dwa strzały.
Tak.
Dobra, myślę, że to czas na zadanie pierwszego pytania. Czy jest to figurka pochodząca z serii Harry Potter?
Nie.
Okej, okej, już wykorzystałam pierwsze pytanie. Wiemy, że to nie jest z Harry'ego Pottera. O nie, dobra. Eee, <laughs> Czy jest to figurka pochodząca z mojego zestawu?
Nie.
Okej, czyli to jest jakaś Piotrka figurka.
We stand here amidst my achievement.
Co jest trudniejsze, czyli zapewne jest to figurka albo ze Star Warsów, albo z Jurassica, albo z jakiegoś, nie wiem, jak to, Indiana Jonesa. Eee, Mam ostatnie pytanie, moi drodzy. Ma to brudkę, więc wiemy, że to jest y, jakiś tutaj albo Święty Mikołaj. <gasps> Czy jest to zestaw z Monkie Kida? W sensie figurka pochodząca z serii Monkie Kid?
Nie.
Dobra. Nie mamy już pytań, moi drodzy. Jestem w pustce, nie wiem nic. O, strasznie ciężkie to jest. Myślałam, że to będzie łatwiejsze.
Kurczę, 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 dobra. Pierwszy strzał. Hmm, czy mi to coś da? Czy jest to... Próbuję coś zwizualizować, jaka w ogóle figurka ma brodę. I nie jest ani z tych serii. To jest na pewno ktoś z Star Warsów. Nie, może nie ze Star Warsów. Nie wiem nawet z jakiej serii to jest, o nie! <laughs> Nic mi to nie daje. Jest gumowe. Gumowa bródka na pewno. Taki łeb dziwny.
Mogę ci dać podpowiedź, bo poszło ci tak tragicznie, że dam ci podpowiedź.
O!
Jest to figurka, która ma nugatową twarzyczkę, skórę normalnie, nie jest żółta, ale nie jest ona z licencji.
Mhm.
Wygląda tak, mimo że nie jest ona z żadnej licencji.
Z żadnej licencji?
Z żadnej licencji.
Ej, ale Lego nie robi bez licencji normalnych takich kolorów, więc teraz to mi dałeś w ogóle zagwozdkę. Czy to jest jeden z piłkarzy? To jest mój pierwszy strzał.
Nie.
O, kochani, jest tragedia. Jest naprawdę tragedia. Nie wiem, jak to opisać. Kto to może być? Dobra, czy to jest yy, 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 Święty Mikołaj?
Nie.
To kto to jest? Mogę zobaczyć?
Pewnie.
No nie! No nie, Galileusz to jest!
Galileusz.
Dobrze, poproszę kolejną figurkę. No.
Zobaczymy, czy się odkujesz teraz.
Na pewno. Jak mi dasz coś prostszego, to na pewno. Na pewno, na pewno.
To znaczy tak, yy, dla mnie jest to prostsze pytanie, czy będzie dla ciebie.
Da, dasz mi jakieś Star Warsy. Dasz mi jakieś Star Warsy. To jest... Y, to, to chyba już... Nie. Ha. Kurczę pieczone, to jest jakiś taki ma... Co mu się tu otwiera? <laughs> Co jest? Co to jest? I tu można wsadzić palec. <laughs> Jajku. Ej, to jest minifigurka?
Mhm.
Moim pierwszym pytaniem oczywiście, czy jest to licencja Star Wars? Czy są to Gwiezdne Wojny? Co jest licencja?
Nie, nie są to Gwiezdne Wojny.
Okej. Czyli tym drugim pytaniem mi podpowiedziałeś. Czy jest to zestaw na licencji?
Nie.
Nie jest to znowu zestaw na żadnej licencji.
Nie.
Dobra. Ej, ale co to jest? Nie przypominam sobie nic w takim kształcie. I to jest, słuchajcie, tu ma rączki na pewno. Można tutaj się e, tymi rączkami bawić. No ale co mu się tak łeb otwiera? Nie przypominam sobie żadnej figurki, której otwiera się łeb. I to bez licencji. A nawet nie zadaję pytania, czy to jest moje, czy Piotrka, bo na pewno nie jest to moje, bo miałabym to w rękach chociaż wcześniej. A nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek miała to w rękach.
Women.
Czy jest jakiś zwierzę? Nie, to nie zadaję tego pytania, to nie jest pytanie jak coś. E, ale zwierzę to też chyba nie jest. Może jakiś kurczak? No ale co by mu się otwierał ten łeb? Ej, ale mi dałeś, ja też ci dam takie trudne, już nie będzie ci tak wesoło. Dobra, mogę pierwszy strzał? Wiem, że mam jedno pytanie, ale chcę strzelić pierwszy strzał.
Śmiało.
Moi drodzy, kochanie, czy jest to śmietnik?
Oh my God, no!
Śmietnik. Nie mamy śmietnika żadnego. Jedyny śmietnik.
Mamy śmietniki z Lego Friends, to tych śmietników jest.
Ale śmietnik to nie jest postać.
No ale ty wiem, powiedziałeś jakaś figurka, no to uznałam, że może i odlew.
No figura, no, no bo jakby, na przykład jakbym ci dał droida, no to droid nie jest minifigurką, ale może tu być. Jakiś odlew dinozaura może tutaj być, ale, ale nie śmietnik.
Ale to, ale to jest.
To zaliczasz mi ten śmietnik jako strzał, czy nie?
No nie, nie zaliczam, no bo nie, nie, nie możemy dawać śmietnika.
Dobrze, to śmietnika by nie było. Myślę, jakie mamy tutaj serie bez licencji w ogóle w domu. E, mam ostatnie pytanie. Czy jest to zestaw, w sensie figurka z zestawu pochodzącego przed tym, jak byliśmy razem, czy kupowaliśmy razem, jak byliśmy?
E, tak, i możliwe, że nigdy nie widziałaś żadnego zestawu złożonego, jeżeli chodzi o to, ale te figurki, te postacie widziałaś na pewno. I na pewno,
Czy to są z Bionikli, te są takie, takie chodzące stworki, takie, kurczę, nie wiem, jak one się nazywają, tak wyglądają trochę jak z kamienia. Czy to jest z Bionikli jakieś?
znaczy zadałaś dwa pytania i jedno pytanie jest dla ciebie dobre, drugie pytanie nie jest dla ciebie dobre, więc pytasz, czy to są jakieś stworki z kamienia, czy pytasz, czy to są bionikle. Więc nie, nie, tutaj nie, nie, nie.
Nie, chodzi mi o te duże, takie, chodzi mi o te duże, skamieniałe figurki, w sensie o takie gnomy z tych figurek. Co?
Mówimy cały czas o skali minifigurki, nie o dużych figurkach.
Nie, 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 mała figurka, ale takie skamieniałe po prostu.
No, no to tak, tak. No, no tylko to nie są bionikle, więc jakby, no.
To jest to? A, a, a ja nie wiem, jak to się nazywała ta seria. Jakieś potworki. Mogę już zobaczyć, tak?
Y,
No mówiłam, że to jest ten potworek ze skamieliny. Właśnie o niego mi chodziło.
i, i właśnie
Dobrze, poproszę ostatnią figureczkę. Ostatnia.
i duża szansa na wyjście na zero.
Mhm, super. Okej, ma nóżki. Ma nóżki. Tu ma jakiś plecaczek taki, jakiś taki z tyłu. Tu jest jakiś hełm, więc to na pewno są Star Warsy. To już sto procent. To, to taką mi daje szansę wyjścia na zero, że ja tych twoich postaci... A mo... A może nie są to Star Warsy? Pytanie, są to Star Warsy?
Nie są to Star Warsy.
Nie są to Star Warsy, okej, coś mi to daje. Zastanawia mnie to, co jest tutaj. A może to jest ten Buzz Astral, bo on miał takie... Drugie pytanie, czy to jest figurka z serii Buzz Astral?
Chodzi ci o Toy Story czy Buzz Astral, że ten film?
To jednak nic. Nie było tego pytania, moi drodzy. Już mi to trochę podpowiedziało, ale po prostu nie było tego pytania. Kurczę, tylko wiecie, z czego się obawiam, że nie będę znała imienia tej postaci.
Bo to też może być ciężkie. A myślę, że...
Możesz opisać tą postać, tak? I też możesz ją trafić.
Czy ta figurka jest kobietą?
Tak.
Dobra. Jest kobietą. To pierwszy mój strzał. Czy jest to Sora z Ninjago?
Nie, nie jest to Sora z Ninjago.
Okej, nie jest to Sora z Ninjago. To jeszcze jeden strzał. I dobra, jak nie jest to z, z Ninjago Sora, to strzelę, że może coś jest to z Dreamsów. Mm, I będzie to... Nie wiem, nie mamy. Nie znam się na figurkach z Dreamsów. Eee, to będzie ten chłopiec w piżamie z jednorożcami?
No niestety nie. Możesz zobaczyć i słuchaj, idealnie wpadłaś w moją pu- Idealnie wpadłaś w moją pułapkę, bo my nie mamy Sory.
Monkey Kid! No nie mamy. Czy jest to Sora z Ninjago?
No nie mam.
Nie mamy Sory z Ninjago, ale mamy Miję, którą mi kupiłaś w Rzymie. I to jest właśnie Mija z Monkey Kida, która pomyślałem, że właśnie jak będziesz ją badać, sto procent pomylisz się z Sorą przez te włosy.
Tak. Miałeś rację.
No niestety, znaczy stety dla mojego portfela, niestety dla Oli nie udało się. Wydajcie znać, co myślicie o takim odcinku, kogo byście widzieli w takim odcinku. No i co, no chyba czas się zrewanżować. Albo właśnie dać szansę Oli na rewanż.